Dzień dobry. Witam na moim kanale YouTube, który utworzyłam na prośbę, na wielokrotne prośby i, i komentarze moich pacjentów, że chcieliby sobie móc te treści, które my omawiamy na, na spotkaniach, powtórzyć, obejrzeć jeszcze raz i posłuchać, ponieważ nie, nie często zapominają, o czym my rozmawiamy i co przerabiamy. Dlatego e, zaczynam. To jest mój pierwszy filmik, e, taki startowy. Nazywam się Miletta Killam, jestem psychologiem. E, zajmuję się e, pracą e, z parami, e, czyli terapią relacji, pracą z różnymi zaburzeniami, ludźmi, którzy przejawiają różne zaburzenia, różne problemy psychiczne, z ludźmi, z pacjentami w kryzysie. No, no, no dużo tego. I no dużo tego, tak, bo, bo my wszyscy mamy problemy. Nie, nie da rady, nie da rady przejść życia bez, bez kryzysu, bez załamania, bez doświadczenia traumy. Niestety życie jest dosyć trudne i ciężkie. I, i, i w momencie wtedy, jak nam się, jak nam się wszystko wali, to dopiero w zasadzie możemy czuć, że żyjemy, tak? Bo um, nie da rady być cały, całe życie szczęśliwym. Po prostu jest to niemożliwe. Wtedy nawet nie wiedzielibyśmy tak po prawdzie, że jesteśmy szczęśliwi, bo nie można by było tego do niczego przyrównać. A więc e, zacznijmy, e, zacznijmy od początku. Aha, e, ja będę zamieszczała też odnośniki do mojej e, strony w w w kropka miletta killam kropka com, więc e, proszę sobie zajrzeć. Jest też profil na Facebooku i na Instagramie. Chciałabym dzisiaj poruszyć taki temat, ponieważ jestem matką nastolatki. No i ostatnio rozmawiałyśmy o tym, jak trudno jest, o wiele trudniej jest nastolatkom, dzieciakom naszym odnaleźć się w tej sytuacji izolacji społecznej, gdzie oni są pozbawieni tego kontaktu face to face ze swoimi rówieśnikami, z kolegami, koleżankami. Bo ewidentnie, mimo tego, że nam rodzicom wydaje się, że te dzieci nasze siedzą cały czas na tym telefonie, na Snapie, na Insta i ich życie w zasadzie odbywa się w sieci, to jednak nie jest tak, jak my myślimy, ponieważ ten, ten poziom samotności, odczucie samotności wśród dzieci związane właśnie z tym, że nie mogą się spotkać twarzą w twarz ze swoimi znajomymi, jest bardzo trudne, bo mimo tego, że oczywiście oni nas kochają jako rodziców, E, dla nich kontakt taki, nawet jeżeli pójdziemy gdzieś na spacer, zachowując dystans, e, czy odwiedzimy park, żeby troszeczkę e, wyrwać się z tych czterech ścian, <clears throat> to nie jest wystarczające, tak? My nie jesteśmy jakimś takim źródłem mm, nieustającego szczęścia, e, ponieważ mają nas na co dzień, tak? Więc, więc, e, więc to akurat e, oczywiście to trochę pomaga i wpływa na polepszenie nastroju. Natomiast to nie jest to, co, um, czego im, czego im brakuje najbardziej, czyli kontaktu z, z grupą rówieśniczą. I um, co możemy zrobić? No, w zasadzie to nie za dużo, tak? Można tłumaczyć, można prosić o to, żeby jakoś e, utrzymywali ten kontakt przez komunikatory, przez wideo, tak? A, ale, przepraszam, ale oczywiście e, e, mus, musiałam coś sprawdzić. Ja jeszcze nie za bardzo technologicznie jestem rozgarnięta, więc później, więc proszę wybaczyć za takie, za takie, za takie chałupnicze podejście do, do tematu. Mm. Można dzieciom naszym, nie można, tylko na pewno trzeba z tymi dziećmi rozmawiać i tłumaczyć, że no niestety taka jest sytuacja, my nie możemy za dużo, za dużo zrobić. Możemy, nie wiem, jakoś popychać ich do tego, żeby na przykład ten kontakt był bardziej online, czyli wtedy przez wideo rozmowy, tak? No to, to wtedy widzi, widzimy tą drugą osobę, jest to łatwiejsze do, do ogarnięcia, jest już troszeczkę lepiej niż tylko wiadomości tekstowe. W miarę jak, jak rozluźniamy, kraje powoli rozluźnia, rozluźniają restrykcje związane z, z pandemią, no oczywiście mogą, mo, mogą te dzieci w małych grupkach, tak, spotykać się na troszeczkę na placu zabaw, zabaw czy, czy w parku, żeby, no, żeby troszeczkę poprzebywać ze sobą w rzeczywistym świecie. I to jest w zasadzie, w zasadzie tyle. Pamiętajmy, że nie zawsze jesteśmy w stanie zrobić coś więcej. Czasem bycie, zrozumienie i współczucie dla tego dziecka jest, jest, jest pomocne i potrafi czynić cuda. No natomiast pewnych rzeczy nie przeskoczymy, bo na przykład nie jesteśmy w stanie zmienić naszej sytuacji, tak? I, i, i też o ile my mamy zasoby intelektualne jako dorośli, żeby sobie wytłumaczyć, że no niestety tak teraz jest i trzeba się przemęczyć. Natomiast u dzieci jest to tak, to tak Nie, nie, nie działa, ponieważ te nasze dzieciaki są przyzwyczajone do takiej natychmiastowej reakcji na, na, na żądanie, tak? Więc nagle takie odcięcie od, od świata, świata realnego, rzeczywistego jest dla nich trudne do przyswojenia. Możemy też promować kontakt z rodziną dalszą online. Myśmy na przykład święta nasze spędzali z rodziną przez, przez FaceTime'a czy WhatsAppa i no, to jest oczywiście substytut, tak? Ale, ale lepszy rydz niż nic. Więc cokolwiek nie zrobimy, pamiętajcie, cokolwiek nie zrobimy, będzie lepsze niż niezrobienie niczego i przyglądanie się ewentualnie um, z boku, bo najważniejsze to rozmowa. Najważniejsze to rozmowa z naszym dzieckiem w pełnym takim zrozumieniu i uznaniu trudności, jakie to dziecko przeżywa w tym trudnym czasie. Więc to jest pierwszy filmik. W następnym filmiku porozmawiamy sobie o relacji pomiędzy dorosłymi partnerami związku i o emocjach. Więc zapraszam. Miłego dnia.